Jestem tutaj. I co to daje? Let's do it! No to zaczynamy. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest wierzba, czy jak to woli Salix, zwana Hakuro nishiki, albo popularnie zwana też Hakuro. Wierzba ta jest spokojnie zimująca w naszych warunkach. Jak jest młoda, warto dać jej oczywiście jakiś palik, żeby się nie wyłamała, gdyż jest to wierzba szczepiona na pniu. Najczęściej spotyka się w postaci krzewiastej, bądź tak jak właśnie ta oto już wieloletnia tutaj rosnąca w moim ogrodzie wierzba zaszczepiona na pniu. Oczywiście wierzbę troszkę już trochę później ją przycinam, powinno być to w połowie czerwca. Jak widzicie, są to zielone gałęzie, które potem stopniowo, przepraszam, różowe. Wierzby, tak jak tu widzicie, są to najczęściej takie ozdobne, młode, różowo-białe przyrosty, które potem stopniowo starzeją się i zielenieją. Aby utrzymać taki oto różowy kolor liści nowych przyrostów, wierzbę trzeba będzie ściąć. Ściąć mniej więcej, tak jak podkreślam jeszcze raz, w okolicach połowy czerwca. No troszkę się spóźniłem, ale nic nie szkodzi. Wierzba, zdarza się, że zdarzają się takie czasem rewersje bądź zamierania, to też trzeba usunąć. Natomiast jakie wymagania ma wierzba Hakuro? Wierzba Hakuro nie ma dużych wymagań. Oczywiście teraz w okresach lata bądź suszy, no to trzeba ją uzupełnić wodę, podlewać. W końcu to wierzba. Natomiast lubi miejsca słoneczne. Oj, tu ma słońca dookoło. Dodatkowo przydają się osłonięte od wiatru. Znakomicie prezentuje się na pojedyncze. Tutaj nie ma tego oczywiście efektu, bo dlatego, że jest w środku ogrodu, ale sadzona w trawniku doskonale mamy taką kulkę różowo-zielono-białą nad trawnikiem. Szkodniki. Tak. Młode przyrosty wierzby, tego już tutaj nie ma, gdyż były pryskane na wiosnę mydłem szarym, są atakowane przez mszyce, więc kontrolujcie, jeśli zauważycie jakieś zwijanie się liści, o, to są właśnie takie efekty, to opryskujemy ekologicznymi środkami na zwalczanie mszyc. I czy to wszystko? To wszystko. Oczywiście na jakieś regularne nawożenie, typowo nawozami jak do drzew, można nawet azofoską delikatnie sypnąć, krzywda się nie dzieje, płynnym florowitem, na zasadzie, że nawozimy w okresie wzrostu, nie dalej niż ostatnia dawka we wrześniu. Ta dostaje nawóz sypany i troszkę, tak jak widać, się rozrosła. A ponieważ troszkę się rozrosła, trzeba ją przyciąć.
Do tego celu oczywiście można użyć ręcznego sekatora, ale ja dzisiaj idę na całość. Użyję nożyc elektrycznych Bosch Ake i pracę sobie przyspieszę. Myślę, że wprawę już mam, więc kształt kuli jej nadam. No to co? Do roboty, zimny ogrodniku. Zobaczcie, jak się wykwieciłem. Normalnie jak kwiatek ze strzelnicy TV. O, to moje nożyce. Pamiętajcie, jeśli przechowujecie nożyce, to oczywiście, jeśli nimi pracowaliście, aby je zarówno przed każdą pracą, jak i po zabezpieczyć. Tutaj akurat był po prostu to zwykłe, trochę wprysnąłem WD-40. Nakładamy, kiedy nie pracujemy, osłonę. Teraz osłona na bok. I włączmy nożyce do prądu. Z prądem będą działać lepiej. Kto ma, może używać nożyc akumulatorowych. A ja używam Boscha. Praca idzie szybko. No i szybko poszło. Teraz jeszcze tylko dopieścić pojedyncze jakieś cięcia. Myślę, że już dobrze.
No, w sumie nawet nie było 5 minut i po cięciu. Usuwamy jeszcze tutaj jakieś starsze. Trzeba zebrać te pędy, które ścięliśmy, żeby nie schły na roślinie. W sumie jakbyśmy chcieli, to można by wsadzić do wody te odcięte pędy i tak można rozmnożyć sobie, uzyskać wersję krzaczastą. Bo wierzba akurat łatwo się ukorzenia poprzez właśnie robienie sadzonek wodnych. No. Tak mówię. Piękne popołudniowe słońce, właściwie przedwieczorne. I ja wśród oto białych kwiatów, hiacyntów letnich. O nie, to inna roślina. To galtonia biała. Galtonia biała. Galtonia biała to roślina cebulowa, którą tak samo sadzi się jak niektóre rośliny po 15 maja, aby uniknąć uszkodzenia przez przymrozki. Z tego, co znalazłem w literaturze, bo jest to roślina dopiero młoda w moim ogrodzie, zaledwie rośnie drugi sezon, wymaga gleb zasobnych, składniki pokarmowe i tak dalej, wtedy dorasta do metra. No, czy ja bym nazwał tą glebę, tą którą stanowisko? Na pewno zgadza się stanowisko słoneczne, gleba lekka, a czy zasobna składnik pokarmowe? Widać musi być, skoro te galtonie oto rosną. Mama posadziła je w ładnym, pięknym rządku, stworzyła rabatę. Jak widać, galtonie lubią, o, zapylacze, tutaj lata sobie trzmiel. Roślina ta pochodzi z Ameryki Południowej i należy ją traktować trochę jak mieczyki właśnie, obok których rośnie, że sadzimy ją po 15 maja, żeby nie przemarzła i potem wykopujemy, żeby przymrozki nie uszkodziły cebul ani mrozy. Przechowujemy w chłodnym, jasnym miejscu, no takim lekko niezaciemnionym, lekko jasnym miejscu, żeby byle nam to oczywiście nie zaczęły rosnąć te cebule. I to wszystko. Po przekwitnięciu galtonie trzeba będzie uciąć te kwiaty, żeby się nie wysilała. Kwiaty właśnie przypominają kwiaty takie hiacynta, trochę stąd hiacynt letni. Roślina pochodzi z Ameryki Południowej i to właśnie wyznacza może jej taką ciekawą urodę, a zarazem jest warunkiem, że trzeba właśnie przechowywać cebulę osobno. Nadaje się na kwiat cięty. No, I po prostu no jest biała. Tak, trochę przypomina właśnie mi przebiśnieg. To by było na tyle w tym odcinku. Widzieliście na początku, jak ciąć wierzbę Hakuro nishiki. Dowiedzieliście się o galtonii. O, jeszcze jedna później wychodzi. Czy chciałbym, żeby miała 1 metr? Może w przyszłym roku, jak te cebule, tak że tak powiem, zgrubną, urosną, zrobią się większe, to może taka dorośnie. A i ciekawostka, galtonie na uprawę przemysłową rozmnaża się z nasion. A ty, trzmieliku, pracuj, pracuj. Czyli co? Roślina potrzebna dla zapylaczy. Cześć!